Dzień dobry. Dzisiaj będzie o albumie, który teoretycznie powinien wzbudzić we mnie wiele radości. Jeśli się słyszy o premierze nowego albumu Satanic Warmaster, no to wiadomo, że od razu serce bije mocniej. Z drugiej strony trudno było go w ogóle oczekiwać, bo on się po prostu pojawił znikąd, <clears throat> całkowicie nagle. No więc oczywiście się bardzo ucieszyłem, że jest. No ale potem posłuchałem na YouTube i no okej, no stwierdziłem, że fajnie, że jest, ale jakby go nie było, to też bym dalej żył. Ale rozwinę się oczywiście w recenzji. Zapraszam. Satanic Warmaster to jeden z moich ulubionych e, fińskich zespołów, łamane przez projektów, bo tam różnie jest z tym składem. No ostatnio wszystko robi Lauri, czyli e, Graf Werwolf, plus inne tam oczywiście jeszcze ksywy. Ale mm, jest to jeden z moich ulubionych projektów. Kocham albumy takie jak Karelian Satanist Madness, czy Nachzehrer, czy Opferblut, czy Fimbulwinter. Tego szczególnie. Bardzo lubię Amongandr. Także ja i wydawnictwa Satanic Warmaster generalnie łykam bez popity. No więc kiedy zobaczyłem, że będzie nowy album, że jest już nowy album, bo to było ogłoszone w momencie premiery, no to się bardzo oczywiście ucieszyłem. Exultation of Cruelty. No i ta reklama, że wiecie, to będzie teraz powrót do surowego grania i tak dalej, do starego stylu Satanic Warmaster. No to tym bardziej, ja już myślę, kurde blade, żyć nie umierać, przecież właśnie o to chodziło. Super sprawa. Nie to, żebym narzekał na Amongandr, bo nie narzekam, ja ten album naprawdę lubię i uważam, że Satanic Warmaster w tej takiej troszkę bardziej przystępnej formie sprawdza się doskonale. I po odsłuchu na YouTube tego materiału nowego Exultation of Cruelty stwierdziłem, że czasami dobrze jest zostać przy tym, co się robi i nie wracać do tego, co się robiło, bo to już nie zawsze jest ten sam dobry efekt. No bo nawet jeśli powiemy, że okej, no jest to surowsze, jak najbardziej jest to surowsze, ale y, jeśli ja chcę posłuchać sobie y, surowego Satanic Warmastera, to sobie odpalam Opferbluta albo Nachzehrera, albo właśnie przede wszystkim może Karelian Satanist Madness. I wtedy słyszę ten żar, ten ogień. A tutaj przesłuchałem to i momentami nawet mnie to troszkę nudziło, choć swoje momenty jak najbardziej ma. Pierwszy, trzeci czy ósmy utwór to są naprawdę świetne kawałki.
No jest to typowy Satanic Warmaster, ale właśnie do tego zmierzam, że to, co tutaj słyszymy na tym pierwszym C D, to jest po prostu surowszy Fimbulwinter, surowszy Amon Gandr. To jest po prostu wzięcie tego, jak teraz gra Satanic Warmaster i pobrudzenie tego. A jak sobie weźmiemy, posłuchamy sobie takiego Opferbluta, Nachzehrera, to są jednak inne bajki, czy Karelian Satanist Madness. To jest w ogóle inna budowa kompozycji, na aranże, ta muzyka jest po prostu inna i wtedy w tym był totalny żar. Tutaj na tym pierwszym C D trochę mi tego żaru brakuje. Mam wrażenie, że tu jest odgrywane wszystko po prostu tak, żeby to odegrać i dziękuję, załatwione. Nie wiem, nie porywa mnie ta płyta. Choć tak jak mówię, wyjątki ma, jest jeszcze doskonały instrumentalny numer, którego fragment się tutaj pojawi, ale to później. No i tę pierwszą płytę zamyka, ona jest w ogóle bardzo długa, to jest ciekawe, że ona ma pięćdziesiąt pięć minut. No i to jest to, co znaleźliśmy na YouTube, ale to, co znaleźliśmy na YouTube, to nie jest wszystko, bo wersja C D, ale dobra, do tego zaraz przejdę, jeszcze fragmencik bardzo udanego zamykacza tej pierwszej płyty i materiału, który znajdziecie na YouTube. No to jest bardzo rzecz oryginalna według mnie jak na Satanic Warmaster. Oczywiście już na Amon Gandr był taki wolniejszy numer, ale bardzo mi się to podoba. Tutaj jest fajny klimat, no i ten tytuł też, Martwa Róża i tak dalej, wiecie. E, także to nie jest tak, że ja całko-, całkowicie odrzucam ten pierwszy krążek, bo nie odrzucam, bo są tutaj naprawdę bardzo dobre momenty. On po prostu jest według mnie za długi. Gdyby go skrócić, gdyby wyciągnąć z niego tą esencję i te najlepsze momenty, to byłby naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry album. Ale dochodzę do tego, że mamy wersję C D. W wersji C D mamy dwa krążki.
Oczywiście wydanie Werewolf Records, no bo najlepiej wydawać samego siebie. Bardzo ładne wydanie, ale też i bardzo oszczędne. Tutaj mamy listę utworów tylko z pierwszego C D-ka. W ogóle lista utworów z drugiego jest tylko wytłoczona na płycie, co mnie troszkę irytuje, no ale cóż zrobić. Jest bardzo mało w ogóle informacji na temat tej drugiej płyty, no ale coś tam się udało znaleźć. Widzicie, no tak to wygląda i tutaj są kawałki. I teraz tak, no pierwsza płyta to jest w całości robota Werewolfa. Druga płyta to jest robota jego oraz pana pod pseudonimem Cryptic Winter, perkusisty, który chociażby sesyjnie udzielał się w Judas Iscariot, ale też w wielu, wielu innych projektach, nie tylko sesyjnie. I to w ogóle jest ciekawe, bo to jest opisane jako surowa wersja tego pierwszego C D, czyli mamy surową wersję surowej wersji, czyli już powinna być totalna surowizna. Totalna nie jest, ale na pewno jest to bardziej surowe. Nie jest to też o, przełożenie jeden do jednego, jeśli idzie o zawartość tych płyt. Pierwsza płyta trwa pięćdziesiąt pięć minut, druga około godziny. Siedem utworów z pierwszej płyty, na której generalnie jest osiem kompozycji. Siedem jest też na drugiej, zabrakło jednego, tego właśnie zamykacza z pierwszej płyty. Za to są dwa numery, które wcześniej nie były publikowane, czyli razem na drugiej płycie dostajemy dziewięć kompozycji. Tam na uwagę niesamowicie zasługuje przedostatnia, jedna z tych dodanych właśnie, taka ambientowa, Orkrajś. Świetny, świetny numer, cudowny klimat, bardzo, bardzo prosty, monotonny dosyć, ale o niesamowitym klimacie. No i te wersje z C D numer dwa, one też zresztą nie są w takiej kolejności jak na C D jeden, są naprawdę, naprawdę dużo lepsze. I powiem tak, gdyby to wszystko zamykało się w tej pierwszej płycie, to ten album długo by u mnie nie posiedział w odtwarzaczu. Ale on siedzi u mnie w odtwarzaczu ze względu na tą drugą płytę, która ratuje w dużej mierze sytuację, a może, dobra, no nie tyle co ratuje, bo to też nie przesadzajmy, ale bardzo mocno podnosi wartość tego wydawnictwa w moich oczach oczywiście i uszach, bo dla mnie to jest dużo lepsze niż to, co zostało opublikowane i to, co występuje jako podstawowa wersja albumu.
To fragment tego instrumentalnego utworu, on też jest na tej pierwszej płycie. Świetny, ma niesamowity klimat. Natomiast ta wersja surowsza od tej surowej jest jeszcze lepsza. Tu w ogóle mamy takie potęgowanie wszystkiego, bo mamy surową wersję surowej wersji, mamy jeszcze bonusowe kawałki na bonusowym dysku, także wszystko się tutaj potęguje, zwielokrotnia i bardzo fajnie z drugiej strony. Bardzo mnie cieszy, że ten drugi dysk się tutaj pojawił. Oczywiście on nie wnosi nowych rzeczy, jeśli idzie o same kompozycje, budowę ich i tak dalej. No ale aranże są jednak inne i to wszystko jest brudniejsze, to wszystko jest dużo bardziej takie podlane piwnicznym sosem, podlane podziemiem totalnym. Dlatego bardzo nie ma tego dbania tak bardzo o produkcję, bo oczywiście choć na pierwszym C D też jakiegoś wielkiego nie ma. Ale tak jak powiedziałem, dla mnie ten pierwszy C D to jest taki Amon Gander albo Fimbulwinter wrzucony w trochę brudu. I tutaj tego brudu jest, tutaj nadal są takie kompozycje, które mogłyby się znaleźć na Amon Gander, gdyby je wyczyścić na tym drugim C D, ale dzięki temu, że ta dawka brudu, tego prymitywizmu jakby jest zwiększona, no to to wszystko ma dla mnie dużo większy urok. E, także ja w ogóle na początku myślałem sobie, że ta płyta gdzieś tam nie trafi do podsumowania roku, do tej najlepszej dwudziestki, no ale krótko, bo krótko, ale jednak udało mi się to C D dorwać przed jeszcze zrobieniem podsumowania i to ta druga płyta zadecydowała, że to się tutaj znalazło. Trudno było to w ogóle od razu znaleźć, bo nie było tego u nas w sklepach. Ja sobie zamówiłem prosto z Finlandii, bo czekałem, czekałem, kiedy to się pojawi u nas w distro. No ale się nie pojawiało, więc ja już się wkurzyłem i zamówiłem sobie z Finlandii. I dzień później lub nawet tego samego dnia zaczęło się pojawiać w naszych dystrybucjach, więc szybko sobie ściągnąłem jedną kopię z Hell is Here Production, no a potem przyszły te kopie z Finlandii. Także miałem tego trochę więcej przez chwilę. E, świetny materiał, jeśli idzie też o, o taki materiał porównawczy. Do tego, jak można tę kompozycję, wiecie, no siedzisz sobie, komponujesz sobie coś i okej, to jest tak naprawdę tylko szkielet. A potem możecie zobaczyć, co z tym wszystkim można zrobić i jak to można przedstawić, w jakich formach, że brzmi to rzeczywiście inaczej. To też nie jest tak, że jest jakaś gigantyczna przepaść pomiędzy C D jeden a C D dwa, bo nie, ale jednak jest to rzecz surowsza.
Into wisdom. In the glory of rising tyranny, majestic words whisper The arrival of the Unholy One. This will be the age of infamous bloodshed, a race of draconian rule and inhumanity.
To w ogóle nie jest tak to do końca super premierowy materiał. Oczywiście premierowy pod tym względem, że on wcześniej nie został wydany, natomiast on był, z tej informacji wynika, że to było nagrywane pomiędzy dwa tysiące dwudziestym pierwszym a dwa tysiące dwudziestym czwartym. I w ogóle jest to tak jeszcze, żeby kronikarsko trochę, no to to jest siódmy pełnowymiarowy album Satanic Warmaster, więc też wcale nie tak dużo, bo przecież ten projekt od dwutysięcznego roku jest aktywny wydawniczo. Ale podsumowując, gdyby ta płyta była tylko i wyłącznie w wersji fizycznej z tym, co jest na YouTube, to byłoby średnio. To jest akurat jeden z tych przykładów, że nawet ludzie, którzy może nie kupują na co dzień płyt, to te powinni kupić, bo to jest album, który bardzo mocno zyskuje C D numer dwa. Obecność tego krążka zmienia w ogóle postać rzeczy. Dlatego tutaj po prostu najlepiej to kupić. Ja wiem, że to tanie teraz nie jest, ale powiedzmy sobie szczerze, według mnie warto, bo to jest naprawdę dobre wydawnictwo. No i to chyba tyle ode mnie. Dziękuję bardzo. Do następnego.